Słowo Boże jest naszym podręcznikiem wiary i postępowania. Uczy nas praktyk, które są ważne i konieczne, ale co więcej, nie tylko wskazuje, co należy robić, lecz także jak to robić. Innymi słowy, chodzi o to, aby robić właściwe rzeczy we właściwy sposób. To jest temat naszej dzisiejszej rozmowy. Zostań ze mną, a w ciągu najbliższych minut lepiej zrozumiemy, czego Biblia nas uczy w tej kwestii. Tekst, który chciałbym wykorzystać jako punkt wyjścia, znajduje się w liście Jakuba, rozdział 4, wersety 2 i 3. Werset 2 mówi: pożądacie, a nie macie, zabijacie i zazdrościcie, ale nie możecie osiągnąć. Kłócicie się i walczycie. Nie macie, bo nie prosicie. A w wersecie 3 dodaje: prosicie, a nie otrzymujecie, bo źle prosicie, aby zużyć na swoje przyjemności. Po pierwsze, Jakub mówi o tych, którzy nic nie otrzymują, bo nie modlą się. Następnie wspomina o tych, którzy się modlą, nawet proszą, ale ich modlitwy nie przynoszą rezultatów. Pierwsza grupa nie robi tego, co właściwe, czyli nie modli się. Druga grupa robi właściwą rzecz, modlitwa się i prosi, ale nie robi tego w odpowiedni sposób. Prowadzi nas to do następującego wniosku. Osiągniemy rezultaty tylko wtedy, gdy będziemy robić to, co właściwe, we właściwy sposób, łącząc jedno z drugim. Możemy zastosować tę samą prawdę, mówiąc o Wieczerzy Pańskiej. W swoim liście do Koryntian Paweł nazywa wieczerzę kielichem błogosławieństwa. Zakłada się, że uczestnictwo w niej przynosi błogosławieństwo. Jednak Paweł mówi, że każdy powinien siebie samego badać, ponieważ jeśli ktoś spożywa ciało lub krew Pana w sposób niegodny, podlega osądowi. Innymi słowy, jeśli ktoś uczestniczy w wieczerzy pańskiej, co jest rzeczą właściwą, by otrzymać błogosławieństwo, w niewłaściwy sposób, nie osiągnie dobrych rezultatów, wręcz przeciwnie. Innymi słowy, Bóg mówił: problem nie polega na tym, co zrobiłeś, ale na tym, jak to zrobiłeś. Abel ofiarował Bogu pierwociny swojego stada, stawiając Boga na pierwszym miejscu, podczas gdy Kain po pewnym czasie złożył swoją ofiarę, czyli postawił Boga na ostatnim miejscu. Sposób, w jaki coś robimy, również decyduje o tym, czy Bóg to przyjmie, czy nie. Dlatego powtarzam i podkreślam, nie wystarczy robić tego, co właściwe, trzeba to robić we właściwy sposób. Kiedy mówimy o sposobie, możemy zwrócić uwagę na istotne elementy związane z naszymi motywacjami. Na przykład, dlaczego Kain złożył ofiarę? Dlaczego Abel złożył ofiarę? Jeden chciał uczcić Boga, stawiając go na pierwszym miejscu, a siebie na ostatnim. Drugi postawił siebie na pierwszym miejscu, a Boga na ostatnim. Dlatego nie możemy oceniać czegoś jako właściwego lub niewłaściwego wyłącznie na podstawie tego, co zostało zrobione, ale także w jaki sposób to zostało wykonane. To powinno nam uświadomić, że Słowo Boże nie tylko wskazuje, co jest właściwe, mówiąc o samych czynach, ale również o tym, w jaki sposób to robić.
A ten sposób często obejmuje takie elementy jak kwestia motywacji. Ale to, co zauważam, to fakt, że chrześcijanie często nie korzystają z połączenia tych dwóch rzeczy, jedynego kompletu, właściwego działania we właściwy sposób. Często albo nie robią tego, co właściwe, albo robią to w niewłaściwy sposób i potem często zastanawiają się, dlaczego nie widzą rezultatów. Musimy zrozumieć, że rezultaty pochodzą z połączenia obu tych elementów. Spojrzałem i zapytałem, słucham, jak to? A on powiedział, B. Wystarczy spojrzeć na faryzeuszy, hipokrytów, których Jezus musiał upominać i potępiać. Powiedziałem, stop. Jezus powiedział do swoich uczniów, kiedy pościcie, nie róbcie tego, jak robią to hipokryci. Jezus nie powiedział, że skoro hipokryci robili właściwą rzecz, czyli pościli w niewłaściwy sposób, to należy przestać to robić. A jednak ludzie nie tylko wyciągają wnioski z tego, czego Jezus nie powiedział, całkowicie zmieniając Jego słowa, ale także używają tego jako wymówki, by nie robić tego, co On powiedział, że powinniśmy robić. Jeśli ktoś pości z niewłaściwą motywacją, myśląc, że post przynosi zasługi, uznanie lub własną sprawiedliwość, to jest to jego problem. My wiemy, że łaska jest dostępna tylko przez wiarę. Dlatego post, aby być środkiem łaski, jak zawsze był definiowany w historii Kościoła, musi być aktem zaufania do Boga. Nie ma to nic wspólnego z własną sprawiedliwością, zasługami czy opłacaniem ceny. Możemy to robić we właściwy sposób, po prostu dlatego, że rozumiemy potrzebę umartwienia ciała i chcemy skupić się na szukaniu Boga, co jest głównym celem postu. A właściwa rzecz, wykonana we właściwy sposób, przyniesie rezultaty, i to wyjątkowe rezultaty. Innymi słowy, rzeczywiście nas to pobłogosławi. Zauważam, że tak samo jak w przypadku tej wymówki dotyczącej postu, ostatnio często uczę o trosce o ciało, o biblijnej teologii na ten temat. Mimo to często spotykam się z oporem ze strony niektórych, którzy mówią: nie, teraz to już głosi kult ciała. Jeśli ktoś aspiruje do biskupstwa, pragnie doskonałego dzieła. 1 Tymoteusza 3:1. O ile oczywiście ma właściwą motywację, służyć owczarni Chrystusowej. Jeśli ktoś kieruje się dumą i aspiruje jedynie do pozycji lub pozycji służącej zaspokojeniu własnego ego, to właściwa rzecz, do której aspiruje się z niewłaściwych powodów, staje się naganna. Dlatego czytaj Pismo Święte, starając się zrozumieć nie tylko to, co powinieneś robić, ale także jak powinieneś to robić. A kiedy mówimy o jak, nie chodzi tylko o sposób. Często dotyczy to także motywacji. Jeśli zawsze będziemy rozważać te kwestie przed Panem w osobistej relacji pod przewodnictwem Ducha Świętego, On wydobędzie na światło dzienne to, co jest w naszym sercu. Można połączyć rachunek sumienia, będący kierunkiem, jaki przyświeca nam w Najświętszej Wieczerzy Pańskiej. Niech człowiek się bada.
Z badaniem z góry, czyli modlitwą psalmisty. Zbadaj mnie, Boże, i poznaj serce moje, i zobacz, czy jest we mnie jakaś zła droga. Psalmy 13, 23, 24. Łącząc samoanalizę z badaniem z góry i pozwalając, aby Duch Święty nas badał, będziemy w stanie zrozumieć, czy istnieją złe motywacje. W świetle wszystkiego, czego uczy nas Biblia, dokonanie niezbędnych dostosowań i w ten sposób doświadczenie tego, co ma Bóg, nie będzie trudne. Mam nadzieję, że te wskazówki pomogą Ci w praktyczny sposób w codziennym chodzeniu z Bogiem.